trzysta siedemdziesiąt pięć gramów mąki pszennej. Pieprz.
Ej, ktoś do mnie strzela.
Mamy mowę o białym pieprzu.
Nie.
My użyjemy świeżo mielonego czarnego.
No. Nie żartuję.
I jedno jajko.
Budź Filipa zaraz.
Teraz musimy to starannie wymieszać, stworzyć z tego taką jednolitą konsystencję.
E, Filip!
Musi nam powstać
Strzelają?
No, do mnie ty! A w ogóle flagę mam.
Niestety mój pomiar
Kurwa, chodź, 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 chodź.
No, gdzie oni strzelają, ty?
Ogólnie, słyszałeś wybuch? Nie wiem, ale słyszałeś ten wybuch przed chwilą?
Zamykaj w pizdu. Kur...
O, właśnie ten wybuch. Słuchaj, ogólnie słyszałem to, że tutaj coś tykało nam wcześniej pod bazą.
No.
Tylko to.
Okej.
<laughs>
Dobra, ja, ja się chowam, nie? Ja.
Kurwa, ogólnie ktoś chyba C cztery używał wcześniej. Yy, przy te, w kierunku tamtym.
Ty, powiem ci tak, nie? Chciałem ciebie zbejtować, że to ja będę strzelał obok ciebie. Oglądam sobie filmik z, z, ten, z Patrycją. Ja nagle słyszę, jak mi coś tak pstryka obok.
No kurwa, właśnie tak. A słyszałeś ten wielki wybuch, czy nie?
No nie.
No to nie było gdzieś na serwerze, ale dosłownie w tamtej strony coś wybuchło jakby C cztery. Nie wiem, co to był najgłośniejszy dźwięk w całej grze.
No chyba, że te... Nie wiem.
Coś kurwa rajduje coś w pobliżu, ale nie wiem, czy jeszcze można.
No chyba, że właśnie to oni, nie?
A ta pułapka ogólnie, którą ktoś nam postawił pod drzwiami, zabija zombie, a nasze drzwi żyją w takim razie? Trzeba je naprawić?
No żyją chyba.
A raczej drzwi stoją, ale kurwa ktoś do nas strzela. <laughs> To trochę gorzej. Nie wiem, czy ktoś rajduje po prostu i teraz osłaniają wszystko dookoła, jak, jak się patrzy, czy nie?
Powiem ci tak, no ja akurat jak biegłem na nasze ten, jak biegłem...
Masz kask gdzieś tutaj sobie, załóż kask.
Mamy kask znowu?
Mamy gdzieś kask, tylko nie wiem gdzie. Bo ogólnie tak trochę sortowałem skrzyneczki teraz i zrobiłem dwie nowe.
No.
Че ты там лежишь? У тебя все нормально вообще?
Ty.
Как там?
Co ty tam leżysz, chłop goda?
Ej, stop! Ej, ej zabił się sam. Ktoś się wyjebał na... Ej, ktoś się wyjebał. Pod oknem jest. Leży, martwy. Czy ten?
Myślisz, że podejść do niego?
No no wprost. Na pewno jest ich więcej.
Na pewno.
Ale przydałoby się go dobić. Bo on chyba nie jest nieskończony.
No. Dobić go?
Nieskończony. Ej, czekaj, dobiję go, dobiję go z tego.
Dobij szczura.
Dobiję go stąd. Jest martwy. Tylko kurwa, co się dzieje? Skąd do ciebie strzelają?
Nie strzela, nie wiem. To nie do mnie chyba.
Cały czas słyszę strzały.
No.
Teraz można w ogóle rajdować, czy nie?
No teraz jest weekend chyba, tak. Jak ma być szczery, to... Z tej strony, gdzie ja się patrzę, nie, nie, nie.
Padłeś?
Ktoś chodzi, no jest pod bazą. Ta. Ktoś strzela i ktoś jest pod bazą.
To do niego chyba napierdalają.
No chyba tak. No, na dupca.
No ale ma kurwa jakąś broń pojebaną gościu. Skąd oni do niego jebią?
Widzisz? Zabił. Z piętnaście metrów z level trzynaście. Jakiego on ma skopa i broń w ogóle.
No. Kałacha jakiegoś. O, widzę ich, widzę ich. Są. W stronę tej dużej bazy ktoś biegnie.
Co pod nami? Kurwa, to oni zapewne.
Dwóch typów wychodzi na pewno. Ej, wiesz co? Po prostu to...
Przeczekajmy?
Strzelają nam w okno.
Żebym ja nie dostał z ten, jak się nazywa?
Z granatu.
Przez drzwi jeszcze, nie, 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 bo się boję, że dostanę rikoszetem przez drzwi. Jest przed domkiem ktoś.
No i dwóch gości za domkiem. Ale się kurwa kiepsiliśmy.
No to przyszedłem. Nie wiem, iść tą flagę włożyć na wszelki?
No chyba... Chyba tak? Tylko nie wychylaj się, bo kurwa napierdalają cały czas.
No, jak ja wstanę, to zostanę w pizdę zapewne. No jest pod naszym domkiem, słuchaj go.
No biega cały czas. Ej, ciekawe, czy to będą wszyscy i rajdują teraz nas, czy co? Dwie osoby przynajmniej są pod drzwiami. Uważaj, żeby się nie zajebali przez tą dziurę.
Ta, ta.
Bo są dosłownie pod drzwiami.
Dobra, włożyłem. Jest, kampi nam na drzwiach. Dosłownie na mnie.
No to nic,
Trzech chłopa siedzi.
nic nie zrobimy.
No.
Musisz tam siedzieć.
No nie, już przebiegłem, żeby, bo tamto by mnie przeskanowało chłop.
No i co my teraz możemy zrobić? Teraz tylko albo czekam, aż sobie pójdą, bo zabić ich nie zabijamy. Ja w ogóle zginąłem wcześniej.
No. No.
E, było trzech typa. <laughs> Jednego chyba zabiłem, bo trafiłem go w łeb z S K S, z Mosina. Drugiego chyba powaliłem, tylko nie zabiłem. No i trzeci mnie zaszował z kałacha, nawet go nie widziałem.
No ciężko one versus trzy coś zrobić. A tu, jest, tu są więcej.
Co się kurwa dzieje?
Okej, dostałeś, nie?
Dostałem, no.
Połóż się bardziej może do środka, nie wiem.
Granatnik to jest. Pierdalałem granatnikiem nam tutaj do środka.
No powiem ci, by nie jest kurwa ciekawie. Akurat jak przyszedłem, to?
No, nie wiem, czy oni nas teraz rajdują w tym momencie, czy co się dzieje? Tak, ej, zniszczyli nam wszystkie skrzynki.
Ty. Ja, czyli dlatego używał.
Dosłownie wszystko się tutaj, wszystko dosłownie tutaj się zniszczyło w środku.
No ale drzwi jeszcze stoją.
No, drzwi stoją.
Chcesz jakieś tabletki czy coś? To ci pomoże z H P?
Nie. Co ja musi po prostu poczekać. Dobra, to zbiorę naszą amunicję w razie czego. Żeby się nie zniszczyła bardziej.
Eee.
Tu masz Mosina w ogóle byś chciał jeszcze. Drugiego, z amunicją.
Э, братан, ты кто?
Ja nie znaję!
Я не знаю.
No, gdzie masz tam?
Ja nie znaję rosyjską mowę czy ukraińską mowę. Ja w trzy.
A jeba,
Ja, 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 ja tylko w trzy.
Бендеровец.
No, Bandera, jesteś Bandera.
Ja nie rozumiem.
Which, which language are you speak?
I speak English. I do speak English.
Where you from?
Uh, we're Polish. Polish.
Polish. Kurwa, co ty robisz, ty?
Ja, my nic nie robimy, to kurwa coś się strzelają dookoła nas, a nasza baza tutaj stoi.
Jak to stoi?
My sobie tutaj stoimy.
nie, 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 to dużo nasza tu stoi. Nie, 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 nie.
No okazał się Polakiem?
To trzeba w jakieś inne miasto wam jechać, nie?
Słucham? Słucham?
To nas za dużo to jest.
Ty mówisz do Polaka?
Chłopaki, Możemy to jakby uzgodnić, nie?
Tak.
No, my tu prawie nic nie mamy u góry w sumie.
Za dużo nas jest.
Spoko, my tu prawie nic nie mamy i tak.
My-
Możemy się przenieść.
No.
Wy jesteście z tej bazy na dachu?
Jakby może, możecie, możecie pójść. Możecie pójść, bo chłopaki, nas tu... Nas tu
Za dużo, za dużo, no. Ja go rozumiem.
Ale za dużo nasze co, w mieście mamy się przenieść, czy o co ci chodzi?
No tak.
Nie, chłopaki, e, mamy, mamy, mamy takie solution, nie? E, wyrzucacie nasz e, W S D i możecie wyje wyjechać.
W S D?
A, albo, albo
Chłop ma nowych kolegów jeszcze narzeka.
Czekaj, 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 czekaj.
Czekaj, W S D? Co to znaczy?
E, taki, który z kolegi z mojego z nią.
Aha, to ja wiem chyba który. Kurwa, ale go nie ma na serwerze, on dopiero wbije. Bo on to chyba ma swoim eku.
Nie, nie, to tu, to, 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 to tu, to tu teraz było, nie?
Co było?
Z miny z tej.
Coś się tutaj napierdalał.
Ale że, że to, o, o tą broń ci chodzi, V S D.
A my tego nie mamy, tego nie mamy.
No
A my tego nie mamy.
No nie wiem, jedynie co to wczoraj kogoś zabiliśmy, ale na, nawet nie wiem, czy to jest to, nie? A kiedy ten twój kolega zmarł?
Ale wam- ale wam-
Wczoraj?
Wy mieliście S W D?
Teraz, no.
No to teraz to my nawet nikogo nie zabiliśmy.
W tym domie,
Ej, to, to, to nie my, Tutaj się dwie jakieś ekipy napierdalają dosłownie pod naszą bazą, ale my nic nawet ten.
to my, to nie my.
Aha, okej, okej, okej. Dobra, kolegi, to, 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 to dobra, to, to mamy...
My jesteśmy dosłownie przez przypadek.
Dawajcie z wami jakby ustawimy to.
Boję się teraz wbijać.
Nie strzelacie po nas.
Paweł, tubę.
Po tych pięciu, pięciu, jak to się nazywa po polsku, przepraszam. A, Kurde.
Ludzi? Ludzi? Metrów?
Ten, który taki duży, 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 po pięć, e, pio, e,
Minut? Minut?
Grupa?
pięciopiętrowe budynki, nie?
Aha. A, no.
Pięciopiętrowe, no blok, blok, wieżowiec, wieżowiec.
Patrzcie, wieżowiec.
Ten zajebisty na, południowy-
Tak, tak, dwa bloki, dwa bloki. To, to, jesteś, to, to jest też nasza baza, tak. I możecie wyjeść.
O, wow, o,
Nie, ja teraz swoim kolegom powiedzę, że, że was nie trzeba czepić, okej? I możecie gdzieś iść. Ale no, jeżeli nie, to będzie jakby, no, no jakby, będzie grubo, nie?
No czaję, czaję, dzięki wielkie, nie? I tak.
Słuchaj, w tym momencie naszą najlepszą bronią to jest S W dziewięć osiem tutaj.
<laughs>
Więc, więc... Niewiele, niewiele.
Dobra, no to co?
Miło, no ale jak my to wszystko przeniesiemy, weźmiemy najważniejsze, nie?
Po pierwsze tego nie przeniesiemy, ponieważ będą kampili nam pod drzwiami i tak, znając życie.
No.
Yy, no.
Ja i tak się założę, że będą patrzeć.
Wywalicie nam wszystkie skrzynki. skrzynki. Co?
Ja i tak...
Ej, oni są u nas w domku?
<coughs> No przed domkiem.
Oni są pod drzwiami.
Ale ja i tak zakładam, że oni zrobią coś takiego, że oni poczekają, <laughs> będziemy... albo wszystko będą patrzeć, jak będziemy przenosić, albo nas po prostu zabiją, nie?
No tak, jak teraz nie mogę im zaufać za bardzo, jak będą, nie wiadomo gdzie są, co nie?
No, nigdy im nie ufam. Ale ogólnie to oni mnie, nas pomylili z inną ekipą, tą co się dopchali.
Stary, cześć.
Siema. <laughs> Co tu się dzieje?
Jakim cudem wy się w ogóle znacie?
Stary, albo wy teraz wychodzicie, albo my po prostu wypierdalamy drzwi. Tyle.
Czemu?
Aha.
No ale my nawet nie mamy jak nie mamy zabrać wszystkiego prawie.
Ale bilet kupiłeś?
Co wy nie możecie jeszcze
Czekaj.
O.
raz?
Zabierzemy wszystko co możemy, tylko idziemy sobie, dobra?
Dobra?
Nie ma tu tego wiele.
Nie ma tego wiele.
Coś tylko na nową bazę, żeby sobie zbudować weźmiemy.
Jezu, a jest mój misio?
Głowa, я бросаю сюда гранаты, Głowa. Бросаю гранаты сюда.
Dobra, to co, zbieramy się? Bierzemy co możemy?
No tak, ale wiesz, oni będą czekać.
Эх, chłopaki, mieliście szansę, mieliście.
No ale jak mieliśmy, no nawet nie możemy wyjść, no.
Kurwa, czekaj, czekaj chwilę.
Ale czekaj.
Nie za bardzo wam ufamy tylko, wiesz?
Wam ufamy tylko, wiesz?
Sobie pójdźcie stąd, to pójdziemy też.
Sobie pójdźcie stąd, pójdziemy też.
No to, no to się napierdalamy.
A, chyba sami sobie wejdą.
Szkoda, że nie mam granatnika.
No.
Э, пизда вам, пацаны.
Dostał jeden. Obiłem jednego chłopa.
No, są pod drzwiami.
Ja chyba nawet broni nie mam przy sobie. O.
Żyjesz?
Żyję, żyję.
Co? Aha.
Jeden jest low przy płocie. Ale żyje.
Jeden dostał w pizdę. Ja zabiłem jednego.
Nice.
Muszę przodować.
Nie wiem, kurwa, czy ja go zabiłem, czy on żyje.
Jednego, jeden jest martwy. Dalej
Dobra, jeden jest zabity.
Dalej to możecie stąd po prostu pójść.
jest tylko możecie stąd po prostu pójść. Nie, ja bym ruskim nigdy nie ufał. Zacznijmy od tego.
A, no, co to ma być w ogóle za za- zasady? Jakby co odeszli i byśmy mogli się wziąć, no to ta, ale... Dobra, skanowałem jakieś... Oj, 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 oj.
Ej, drugi leży.
Nice.
<laughs> Ej, chłopaki, co wy odpierdalacie najlepszego?
Ej, chłopaki, co wy odpierdalacie najlepszego?
<laughs> Jeden jest przy płocie naprzeciwko naszej chaty. Zaraz będę znowu skanował.
Ej, granat mam. Oj, no zabili mnie niestety, ale podniosłem granat jeden z ziemi, więc jest...
No widzicie? Ale chata dalej stoi, nie? W sensie dom.
No tak, tak, ale z- zabili mnie niestety. Ale masz granat u nas dosłownie za drzwiami jakby. Chyba go podniosłem, na moim ciele jest.
Dobra.
Przyda ci się.
Nie było powiadomienia, że zabiłem, nie?
Nie, nie patrzyłem, ale wiem, że ja zabiłem dwóch typów na pewno.
Dobra.
Dobra, Svetlojarsk.
Jednego tak ośrutowałem.
Svetlojarsk, biegnę do ciebie, pięć kilometrów. <laughs>
Dobra. Powodzenia, nie? A, on kampi twoje cie- O! On coś chce ten rzucić. A tu jed- dwie osoby albo jedna osoba została. Wy wyjebali nam chatę, wyjebali nam chatę.
Co tu się dzieje?
Wiesz co masz?
Zniszczyli...
Ta, ta, ta. Wyjebali nam drzwi.
No to trzeba ich jeszcze szybko zabi- zabijcie ich, póki możecie.
Pati, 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 pati!
No, ale ja nie mam broni nawet.
Zabij mnie.
<clears throat>
<clears throat> Ale go... Jezus, ale on